Rynkowa ofensywa maksymalnie wszechstronnych rowerów z kierownicą typu baranek trwa w najlepsze, a w naszej redakcji znalazł się kolejny bardzo ciekawy sprzęt właśnie tego rodzaju, czyli roweru z pogranicza gravela i szosy. Dokładniej mówiąc, jest to rower holenderskiej marki KOGA, model Colmaro Allroad, który jest nie tylko ciekawy ze względu na to, za co wszyscy cenią tego typu konstrukcje, czyli właśnie ze względu na dużą uniwersalność, ale wyróżnia się z takiego rynkowego tłumu co najmniej kilkoma cechami. Tytułem wstępu warto wspomnieć, że marka KOGA to już sam w sobie producent bardzo ciekawy. KOGA ma bardzo bogate tradycje zakorzenione w holenderskim świecie kolarstwa. Więcej o historii tego producenta napiszemy Wam w artykule na portalu bikeworld.pl. Natomiast tutaj tytułem wstępu warto sobie doprecyzować, że tym, co wyróżnia rowery KOGA na tle innych producentów, to to, że są one od A do Z składane w Holandii i od A do Z składa je jeden pracownik Kogi, co w czasach tak naprawdę dużej automatyzacji produkcji jest dosyć unikalne i pozwala producentowi na jeszcze lepszą i jeszcze mocniejszą kontrolę jakości. Żeby jednak nie przedłużać, przechodzimy do detali związanych konkretnie z modelem KOGA Colmaro Allroad. No i od czego generalnie trzeba zacząć opowieść o tym modelu, to przede wszystkim frameset. Colmaro Allroad bazuje na aluminiowej ramie dopełnionej o w pełni karbonowy widelec. Natomiast przede wszystkim to właśnie rama jest tym elementem, który Colmaro Allroada wyróżnia na tle konkurencji. Szczerze mówiąc, dawno nie ekscytowaliśmy się tak aluminiowym szkieletem, bo tak naprawdę już bliższe spojrzenie na szczegóły tej ramy zdradza, że nie mamy tutaj do czynienia z jakimś pierwszym, lepszym aluminiowym framesetem, tylko jest to naprawdę rama dosyć unikalna. No, warto sobie wyjść od tego, że KOGA zastosowała tutaj specjalną technologię spawów, tak zwany smooth welding, który w efekcie pozwolił uzyskać ramę, gdzie tych spawów praktycznie nie widać. No, śmiemy twierdzić, że niewprawione oko tak naprawdę mogłoby tutaj zaryzykować stwierdzenie, że nawet jest to rama z karbonu, bo właśnie tych spawów w ogóle nie widać. To, że mamy tutaj do czynienia z bardzo zaawansowaną ramą, widać także na polu masy. Śmiemy twierdzić, że tak niskiej masy jak KOGA Colmaro Allroad nie osiągają nawet niektóre rowery wykonane w całości z włókna węglowego. Nasz model ważył nieco ponad 9 kg, co jak na aluminiową ramę jest po prostu wynikiem znakomitym i to zdecydowanie podczas jazdy będziemy odczuwać.
Idąc dalej, KOGA również nie rozczarowuje i ma kilka dosyć ciekawych cech. Jedną z takich ciekawych cech naszego modelu jest chociażby zacisk sztycy zintegrowany z ramą. Tego typu rozwiązanie nie tylko dobrze wygląda, ale i pozwala poprawić tak naprawdę to, jak tutaj cały ten węzeł pracuje i jak pochłania nierówności. Co więcej, KOGA zastosowała tutaj sztycę o określonym profilu, która posiada profil rozpisany na kształt litery D, czyli mamy tutaj spłaszczenie w jego tylnej części, co także ma poprawić zdolność do ugięcia tego elementu. Szczerze mówiąc, faktycznie nieco podczas jazdy to odczuwamy, natomiast zdecydowanie bardziej odczuwalibyśmy to, gdyby holenderski producent zdecydował się jeszcze tutaj zastosować chociażby sztycę z włókna węglowego. Natomiast, tak jak mówimy, tak czy inaczej ta sztyca ma zdolność do lekkiego pracowania, w czym również pomaga tutaj sztyca z zastosowanym offsetem. Oczywiście Colmaro Allroad posiada też wszystkie obowiązkowe cechy nowoczesnego roweru allroad gravel. Mamy tutaj oczywiście sztywne osie kół, mocowanie hamulców tarczowych w standardzie flat mount. No te wszystkie elementy sprawiają, że ten rower dobrze wygląda i cechuje się dobrą sztywnością boczną. O taką sztywność boczną dba także suport w standardzie press fit. Ten element słynie z tego, że zapewnia dosyć efektywny transfer energii i pozwala po prostu na taką dynamikę przyspieszeń, szczególnie w połączeniu ze sztywną korbą. Natomiast wiele z osób przyznaje również, że tak naprawdę zysk ze wciskanego suportu względem suportów wkręcanych nie jest jakiś bardzo duży i zauważalny dla amatora jazdy. Natomiast traci na polu takiej serwisowej prostoty. Zdecydowanie łatwiej jest wymienić suport z miskami wkręcanymi niż właśnie suport w standardzie press fit. Dlatego wiele z osób będzie kręciło pewnie nosem na ten element i jeśli zajdzie już taka potrzeba wymiany takiego suportu, trzeba będzie raczej skierować się do sklepu i oddać rower tutaj w ręce specjalisty. Przechodząc natomiast dalej, warto sobie jeszcze odnotować, że Colmaro Allroad posiada takie zgrabnie ukryte otwory do przymocowania błotników. Producent nie zdecydował się w tym przypadku na zastosowanie chociażby otworów montażowych do jakiegoś pełnego bagażnika. Natomiast to jest też podpowiedź w jednej z takich naczelnych cech która dotyczy tego modelu, że tak naprawdę oczywiście możemy tym rowerem jeździć po szutrach, natomiast nie mamy tutaj do czynienia z takim mocno terenowym czy terenowo zorientowanym gravelem, czy takim gravelem, który nastawiony jest na jakieś takie super długodystansowe wyprawy w terenie. Taki wniosek pozwala nam wysnuć przede wszystkim pojemność na opony, którą spotykamy w tym modelu. I to jest tak naprawdę jedna z najważniejszych cech całej konstrukcji. Otóż seryjnie na wyposażeniu Colmaro Allroada spotykamy opony o szerokości 35 mm i faktycznie mierzyliśmy te opony i w realu osiągają one 35 mm szerokości. No i przy takiej szerokości opony w tym modelu dookoła opony w widełkach zarówno przednich, jak i tylnych nie zostaje już dużo miejsca, więc w naszej ocenie tutaj Colmaro Allroad jest właśnie bardziej allroadem niż takim mocno terenowym gravelem. I oczywiście tego typu model pozwala na szybkie, dynamiczne przemieszczanie się po szosach oraz po szutrach. Natomiast musicie sobie odnotować, że nie mamy tutaj do czynienia właśnie z takim mocno terenowym gravelem. No i tego typu konstrukcja lepiej poradzi sobie na takich szybszych, bardziej równych gravelowych trasach niż na jakichś takich bardziej hardkorowych trasach typu traile czy jakieś trasy usiane korzeniami i dużymi nierównościami. Jak zwykle bardzo ważnym elementem całości jest geometria tego roweru. I tak naprawdę jest to ważna informacja dla wielu z Was, jak ten rower się prowadzi i jaką pozycję na nim osiągamy. No i w tym względzie KOGA postawiła na dosyć sprawdzony przepis w budowaniu rowerów szosowych typu Endurance, czyli postawiono na cały czas mocno sportową charakterystykę jazdy. Natomiast osiągamy tu nieco bardziej komfortową pozycję właśnie względem takich typowo wyścigowych szosówek. Warto jednak odnotować, że na tle takiego rynkowego tłumu i takiej rynkowej średniej KOGA osiąga taką stosunkowo sportową pozycję. Nie siedzimy tutaj aż tak wyprostowani jak na takich najbardziej komfortowych szosach typu Endurance. I zdecydowanie określilibyśmy ten model jako przesunięty delikatnie właśnie w stronę bardziej sportowej pozycji. Co jednak jest typowe dla Kogi i w czym KOGA wpisuje się w taką rynkową średnią, jest to, jak ten rower się prowadzi. Osiągamy na nim bardzo dobrą stabilność prowadzenia, która przekłada się na to, że nawet osoby bez jakiejś szczególnie dobrej techniki jazdy czują się na tym rowerze po prostu bardzo pewni siebie. Ten rower nie ma tendencji do jakichś nerwowych zachowań, co zdecydowanie sprzyja w poczuciu bezpieczeństwa na tym rowerze, nawet na dużych prędkościach i nawet podczas jazdy w terenie. Co nam osobiście się bardzo podoba, to to, że właśnie Na Kodze nie osiągaliśmy jakoś takiej bardzo komfortowej i wyprostowanej pozycji, co pozwalało nam w tym, żeby po prostu dobrze się na tym rowerze złożyć i jednocześnie cały czas super, jakby ten rower cały czas daje nam poczucie tego, że możemy kontrolować trakcję i jeździć na nim naprawdę dynamicznie i agresywnie. Z drugiej strony, tak jak widzicie, zdecydowaliśmy się testować go przede wszystkim z obniżoną kierownicą, więc jeśli ktoś chciałby uzyskać tutaj delikatnie bardziej wyprostowaną pozycję, warto pamiętać o tym, że zawsze można to nieco wyregulować właśnie podkładkami, które umieszczamy pod mostkiem. Także to tak naprawdę od Was zależy, czy postawicie na to, żeby ta Koga prowadziła się bardziej dynamicznie, czy żeby jednak zaoferowała nieco bardziej komfortową pozycję. W tym miejscu przechodzimy do wyposażenia naszego modelu i dochodzimy też do momentu, kiedy warto powiedzieć sobie nieco o finansach związanych z tym modelem. Otóż KOGA Colmaro Allroad w momencie realizowania tego materiału wyceniana jest w okolicach 10,5 tysiąca złotych. W tym miejscu pewnie wielu z Was powie, kurczę, jak na aluminiowego gravela czy aluminiowego allroada to jest całkiem sporo. Natomiast trzeba sobie jasno powiedzieć i przypomnieć to, że ten rower bazuje na ponadprzeciętnie dobrej, zaawansowanej ramie, naprawdę dopracowanej w każdym detalu. I jest po prostu rowerem udanym, który wyróżnia się na wielu frontach, także na froncie wyposażenia. Widać, że holenderski producent tutaj dążył do tego, żeby ten rower po prostu dobrze się prowadził w praktyce, no i nie oszczędzał na tych elementach, na których wielu producentów oszczędza. Mamy tutaj na myśli m.in. zestaw kół, bo jakby seryjnie dostajemy tutaj zestaw od Mavica, który osiąga również bardzo przyzwoitą masę, a jak powszechnie wiadomo, koła w połączeniu z oponami mocno rzutują na to, jak odczuwamy chociażby właśnie dynamikę przyspieszeń. Otóż zastosowanie lekkiego koła i stosunkowo lekkiej opony, w przypadku Kogi mamy tutaj też oponę o takim bardzo delikatnym bieżniku, właśnie bardziej takim szybkim, szosowo-allroadowym. No to te dwa elementy w przypadku napędzania roweru i właśnie odczucia dynamiki tych przyspieszeń mają bardzo duże znaczenie. I musimy przyznać, że właśnie to była jedna z najfajniejszych rzeczy w testowaniu Kogi Colmaro, bo ten rower po prostu przyspiesza jak szosówka. Wcale nie mamy tutaj do czynienia z jakimś takim zamuleniem, z którym spora część graveli ma problem. Ten rower, tak jak mówimy, po prostu przyspiesza jak szosa i jest po prostu szybki jak szosa, co no, mocno, mocno nas podczas testu pozytywnie zaskoczyło.
Idąc dalej, mamy tutaj na pokładzie praktycznie kompletną grupę napędową sram Rival w konfiguracji 1x11. No oczywiście nie osiągniemy tutaj jakby tak dużych prędkości przelotowych, które pozwoliłyby utrzymać się chociażby w peletonie szosowym, albo musielibyśmy to robić na jakiejś absurdalnie wysokiej kadencji. Ten napęd na pewno skrojony jest z myślą o uniwersalności i jest przesunięty nieco w stronę jazdy terenowej. O Rivalu opowiadaliśmy już sporo i o charakterze jego działania, także tutaj w skrócie. Ta grupa działa tak naprawdę w typowy dla SRAMa sposób, czyli tak mówiąc w cudzysłowie po męsku. Tutaj mamy zdecydowanie charakterystycznie zaznaczone indeksowanie klamkomanetki, które jest po prostu bardzo wyraźnie zaakcentowane. Mocno działa również tylna przerzutka, ona wbija biegi bardzo precyzyjnie, bardzo szybko i jakby czujemy, że ta moc zmiany przełożeń jest zdecydowana. O tym, że mamy tutaj napęd zorientowany na jazdę terenową, przypomina nam także sprężyna tylnej przerzutki, która jakby mocno napina wózek tylnej przerzutki i jednocześnie bardzo przyzwoicie stabilizuje łańcuch podczas jazdy na nierównościach. I tak naprawdę no, nie zachodzi tutaj jakaś duża obawa, że ten łańcuch uderzy nam w ramę i w efekcie ją obije. A właśnie taka mocna stabilizacja łańcucha wpływa nie tylko na to, że łańcuch nie będzie dobijał o ramę, ale wpływa także na to, że możemy cieszyć się dobrą zmianą przełożeń bez względu na to, czy jedziemy po równej szosie, czy po jakichś wertepach. No idąc dalej, mamy oczywiście też hydrauliczne hamulce tarczowe, które tak naprawdę na tym poziomie w tego typu rowerze są już koniecznością i takim standardem, którego się po prostu spodziewamy. W kwestii krótkiego podsumowania musimy przyznać, że KOGA Colmaro Allroad to był jeden z rowerów, który nas bardzo mocno zaskoczył. No bo szczerze mówiąc, przed testem, jeśli zobaczylibyśmy rower zbudowany na aluminiowej ramie i wyceniony na 10,5 tysiąca złotych, no podejrzewalibyśmy, że ktoś tutaj mocno tą wartość przeszacował. Natomiast kiedy ten rower trafił już w nasze ręce i kiedy przede wszystkim zaczęliśmy na nim jeździć, no to jakby ta cena została zdecydowanie przez Kogę obroniona. O tym dlaczego wspominaliśmy już na przestrzeni całego tego testu. Przede wszystkim mamy tutaj ponadprzeciętnie udaną ramę. Co prawda jest ona zbudowana z aluminium, ale pod wieloma względami dorównuje ona konstrukcjom karbonowym. Wygląda znakomicie, jest lekka i generalnie musimy sobie jasno podkreślić, że cały ten rower wyróżnia się bardzo niedużą masą i to generalnie podczas testu mocno odczuwaliśmy. Nieco ponad 9 kg w tej klasie rowerów to jest znakomity wynik.
Idąc dalej, musimy wspomnieć też o tym, że KOGA generalnie dopracowała tą ramę nie tylko na polu lekkości, wygładzania spawów czy generalnej geometrii, ale KOGA także sporo uwagi poświęca chociażby powłoce lakierniczej. Podobno KOGA stosuje w swoich rowerach aż pięciowarstwowy lakier, na który udziela zresztą długoletniej gwarancji, co jakby podkreśla to, że holenderski producent jest pewny swojej technologii. No i generalnie to, że tutaj ta rama jest dobrze polakierowana, widać w każdym detalu. KOGA Colmaro Allroad nie tylko jest lekka i dynamiczna, ale także po prostu bardzo dobrze się prowadzi. Geometria tego roweru zdecydowanie jest wyważona w punkt i dorównuje tak naprawdę największym rynkowym graczom. To jednak, za co większość z Was doceni tego typu konstrukcję, to nie tylko taka generalna dynamika, lekkość i to, że ten rower sprawia dużo frajdy z jazdy, no ale przede wszystkim wielu z Was doceni wszechstronność tego roweru. Bo KOGA Colmaro Allroad to jest właśnie taki model, za który większość z nas pokochała uniwersalne allroady i gravele. Tego typu rower pojedzie lekko po szosie, ale i pozwala na zjeżdżanie w teren, właśnie na takie trasy, jak widzicie za moimi plecami, jakieś szybsze szutry. Jest to po prostu bardzo wszechstronny rower, który może służyć na wielu frontach, nawet takich bardziej użytkowych, może być spokojnie traktowany w kategoriach całorocznego roweru do treningu. Przede wszystkim ze względu na to, że możemy chociażby zamontować tutaj pełne błotniki. No i jak zwykle więcej wrażeń z jazdy na tym dosyć wyjątkowym rowerze z pogranicza kategorii allroad i gravel opowiemy Wam w tekście na portalu bikeworld.pl. Na Was, jeśli podobało się Wam to wideo, zachęcamy do zostawienia kciuka w górze, zasubskrybowania naszego kanału, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami. No i cóż, mamy nadzieję, że widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia.